Ja teraz tylko krótki filmik, parę uwag o rozwoju y, krakowskiej wiosny w tym roku i o kwitnięciu i tak dalej. Proszę Państwa, w ostatnich dniach, jak tu zresztą widać, może nie tak dokładnie, zaczyna kwitnąć już nawet jaśmin. O, widać, że tam są już kwiatki jaśminu. Co dla mnie niechybnie zwiastuje, że zaczynają już dochodzić czereśnie i truskawki, które podobno, zwłaszcza truskawki, już się na rynku pokazują, ale chyba głównie z portfolii i w odpowiedniej cenie. Tutaj mamy czarny bez, który już dawno kwitnie i wręcz już miejscami przekwita. A tu jest właśnie trochę głogu, który właśnie widać, że już w zasadzie prawie przekwitł, że już tylko resztki kwitną. Tutaj mam taką bardzo ładną, pachnącą roślinę, która podobnie pachnie jak y, ten bez chiński lilak, jasny, no ale i znacznie bardziej intensywnie. On dużo na plantach i w rejonie tutaj centrum występuje, bardzo intensywnie pachnie, ale on widać, że też już przekwita. I ja już spotkałem się na mieście z tym, że akacja, której tu mamy gałązkę, że akacja, tylko ją tu słabo coś, muszę ją bliżej pokazać. Akacja też już, też już zaczyna miejscami, właśnie już znalazłem, napotkałem z dwa, trzy miejsca, w których już akacja nawet zaczyna kwitnąć. Czyli mamy dalej znaczne przyspieszenie wiosny, choć nie aż tak wielkie, jakie było na początku maja, przed tymi większymi ochłodzeniami. No ale jak nam już jaśmin kwitnie, a bez y, ten czarny przekwita, no to znaczy, że jesteśmy bardzo do przodu. No i zobaczymy, jak to tak będzie dalej i jak się udadzą zbiory owoców, w tym zwłaszcza właśnie truskawek, czereśni i tym podobnych, które bardzo lubię. Cześć, do widzenia.